A, muszę się natrzeć olejkiem po klacie.
O, mogę ci pomóc?
Ależ oczywiście zapraszam.
Taka jestem napalona dzisiaj.
Zapraszam, no super, ale masz fajne rączki.
Ale ty mnie nie musisz nacierać.
Ale, ale jak to tak?
Ja jestem napalona i ja nacieram.
Ale ja przepraszam, ale, ale, proszę mnie zostawić!
Dobrze? Dlaczego?
No,
Dlaczego mam cię zostawić? Powiedziało się A, to powiedz mi B.
no dobrze, ale, ale na klatce, a, a nie niżej, nie na brzuchu.
Na klatce. A ty co robisz na plaży nudystów?
Brzuch jest, a niżej to już w ogóle. No przepraszam, pokazywać to co innego. Ale widzę, że pani to nic nie pokazuje.
Nic nie pokazuję.
No ale może...
Ale się postanowiłam troszeczkę rozebrać.
Nie! Nie!
I co?
Lepiej nie. O, nie!
Jak, czapla?
Nie, nie, to, to, nie, nie, ja widziałem tam, to, a tam?
Pasi ci?
Aaaa! Nie!
Ale sorry, co ci jest? Jesteś gejem, czy co?
Nie no.
Nie, on jest dziwny. Dziwny jesteś.
Może poszukajmy kogoś innego.
No, kogoś innego. Tylko jesteśmy tutaj we dwójkę. Ale możemy porozmawiać o puzzlach. Lubisz układać?
Y, może, a ty chcesz coś mi zapłacić?
Nie, chcę cię podotykać tylko.
No, uuu, hej.
Bo jestem masażystką dłoni.
Masa, a, a drugą też możesz?
Też mogę.
Bo Alzheimera mam trochę.
Ale nie dotykaj mnie, geju.
Ale ja nie, ja wiesz co, ale to, to, ale to nie, ja, ja ale prze, przepraszam, to, to nie moje ręce.
Patrz no, on jest zboczony jakiś zwyrol. I on też też.
Ale, a ja panią skądś znam. To pani występuje w, w telewizji.
Ojej! No, to ja!
No ale pani podobno, pani podobno nie żyje.
Tak bym chciała się ubrać, a nie mogę.
Ale pani podobno nie żyje, co pani tu robi? Wszyscy ludzie patrzą na nas, a pani tu już nie żyje.
Baranie, czytasz fakt?
Tak. Czerwony kapturek! Nie! Ja słyszałem, ostatnio w telewizji było tak, a, a to prawda z tym korkiem?
Nie oglądaj telewizji.
A to prawda z tym korkiem?
Zamilcz.
Ostatnio było e, na improwizacji.
Już nic nie mówmy, po prostu pomilczmy obok siebie. Co z korkiem?
W dupie.
Takie słowa przy mnie. Co?
No tu, tak, tak.
O ty chamie.
O, ja se wypraszam od nieboszczyka?
Świnio!
O!
Kobietę bijesz?
Kobietę? A czy nie umarły to...
I jeszcze postaci z bajki.
No chodź, chodź, no chodź, chodź. O, to! Krwawie!
Był pedałem, a teraz się zrobił ostry.
Ja krwawię! Lecz! Weź mnie z szyi! Ja umieram!
Nie, jest okej.
Ja umieram!
Podoba mi się z taką raną.
Umieram!
O, amen.
To! Ręce! O, drgam!
Ym. Umieraj. Już?
W sumie to nie. No chodź do mnie.
Czekam i czekam i co?
Chodź, tu na bok, na lewo. Chodź tutaj. Chodź na lewo, chodź.
Nie.
Chodź maleńka.
A może w sumie?
Chodź maleńka.
Może ty wstań.
O, dobra.
Już musiałem to wynagrodzić. Musiałem to wynagrodzić.
I się nie możesz zdecydować.
Ale...
What the fuck?
Co teraz?
Czy widzisz to, co ja?
Morze i zachód słońca.
To jest przypływ.
Dobrze, że nie odpływ. Idziemy popływać do morza?
Ale szybko.
Chodźmy. Bardzo chciałabym popływać. No puść moją rękę!
Oddawaj ten pierścionek!
Ją!
Jesteś...
Puść ją!
Kochanie? To ty?
Tak, to ja. Co tu robisz?
Ja zawsze chodziłem na plażę dla nudystów, kiedy mówiłem, że idę do kina.
Pójdzie. Tak?
Kochanie, a co ty tu robisz?
Ja? Ja zawsze...
Przecież ty nie żyjesz od ośmiu lat!
Nie, byłam na plaży nudystów.
Cały ten czas.
Tak, czekałam na ciebie, aż przyjdziesz.
O, kochanie. O, no.
O czym była to scena?
Nie wiem!